Troszkę dalej.
Troszkę dalej, bo tam muszą wejść.
Przejdź troszkę dalej.
To zróbcie kawałek krok do tyłu może.
Zróbcie krok do tyłu.
Przejdź troszeczkę dalej, trochę dalej.
Czekaj. Przejdźcie Państwo do tyłu trochę, bo tutaj musi być wejście. Chodź proszę. Panie mecenasie, bardzo proszę. Dobra. Chodź, tylko zabierzmy.
Znaczy,
Proszę Państwa, rozpoczynamy konferencję prasową po rozprawie tej chwili, w sprawie tej chwili dozoru elektronicznego. Mój adwokat pierwszy.
ja powiem tylko krótko. Sąd póki co nie uwzględnił wniosku o zezwolenie na dozór elektroniczny. Ja po zapoznaniu się z treścią szczegółowego pisemnego uzasadnienia postanowienia sądu, no, będę się od tego odwoływać. Dziękuję.
Proszę Państwa, cóż mam powiedzieć? Każdy wyrok, który jest przeciwko patriocie, przeciwko narodowcowi, przeciwko nacjonaliście, który walczy o Polskę. Ten wyrok, który zapadł szybciej, wydany przez pana Marka Górnego, 10 miesięcy bezwzględnego więzienia. Potem wyrok wydany przez sąd apelacyjny, przez pana sędziego Zdycha i obecna sytuacja pokazuje nam, w jakim stanie jesteśmy, w stanie zapadłości sądowej w całej Polsce sądy. Te sądy niestety działają w taki niewinny sposób. Jest nakaz, jak powiedział pan sędzia Zdych w sądzie apelacyjnym, kara ma być dotkliwa. To nie znaczy, że kara ma być sprawiedliwa. Wobec, tak bardzo proszę, wobec tego, jak państwo widzicie, w taki sposób się karze patriotów i w taki sposób się karze ludzi, którzy walczą o własną ojczyznę. Oto, tak jak powiedział niedawno prezydent Stanów Zjednoczonych, żeby w Polsce w końcu Polak był Polakiem, mógł godnie żyć, żeby mógł godnie reprezentować swój naród, żeby mógł godnie żyć tutaj, jak powiedziałem szybciej, żeby nasze rodziny, dzieci czuły się bezpieczne. Niestety, niestety, to, co się stało przy Okrągłym Stole, a dokładnie przed Okrągłym Stolem w Magdalence, do dnia dzisiejszego no istnieje w tej chwili ta żydokomuna, która w dalszym ciągu rządzi naszą ojczyzną. Ale proszę Państwa, Cóż to jest 3 miesiące więzienia w stosunku do tego, jak nasi rodzice, dziadowie za ojczyznę oddawali krew. Powiedziałem szybciej wam wszystkim w wywiadach, nie poddam się walce o Polskę i walkę o to, żebyście wy, kochani redaktorzy i wasze rodziny mogły bezpiecznie żyć w własnej ojczyźnie, bo to jest moim największym celem właśnie. Godność i bezpieczeństwo rodaka w własnej ojczyźnie. Jak obecnie jest, widzicie państwo, najwyższe funkcje w państwie polskim przez okres 27 lat zajmowały nacje żydowskie. To oni tworzyli prawo, to oni tworzyli ten system, ten nieludzki system przeciwko narodowi polskiemu. I musicie w tej chwili patrzeć otwartymi oczyma. Ja jestem przedsiębiorcą. Ja mam z czego żyć. Ale walczę o to, żebyście wy, kochani rodacy, mogli, jak tu mi kolega podpowiada, normalnie i bezpiecznie żyć w własnej ojczyźnie. I dopóki tej sytuacji nie będzie w Polsce, będę dalej walczył i choćbym miał dostać 10 lat więzienia, to będę walczył o polskość, o godność i o to, jak powiedziałem, i o bezpieczeństwo nas wszystkich i naszych dzieci, naszych rodzin w naszej ukochanej ojczyźnie Polsce. Jak powiedziałem, 3 zasady. Bóg, honor i ojczyzna. Nigdy, a nigdy nacje żydowskie i te 27-letnie naciski gmin żydowskich Piotrowi Rybakowi z gardła nie wyrwią. Czołem Wielkiej Polsce! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Dziękuję bardzo.
Pan nie...
Tak, jest, <clears throat> przepraszam <clears throat> bardzo, <clears throat> głos mi aż mi zabrał. TVN24 oczywiście. Tak, jest wykonanie zawieszone, będziemy się odwoływać, bo takie są procedury. Będziemy także wykonywać inne w tej chwili prawa, które nam się należą, między innymi ułaskawienie do prezydenta Rzeczpospolitej. Takie są procedury i takie mamy prawo jako Polacy i będziemy to po prostu jak nie wykorzystywać, tylko będziemy z tego korzystać.
A czy dostał pan w ogóle jakiś termin, kiedy ma pan się zgłosić do zakładu karnego? Sędzia wyznaczył?
No panie redaktorze, przed chwilą pan słyszał, sprawa będzie odwołanie w przeciągu 7 dni i będziemy walczyć do skutku, bo uważam, że ten wyrok to jest naprawdę hańba i hućpa wszystkich sądów dla narodu polskiego przede wszystkim, bo karze się Polaka Który walczy o godność Polaka. Nie pozwolimy sobie. Nie pozwolimy sobie, żeby w naszej ojczyźnie nacje żydowskie, które przyjechały, najechały nasz kraj, nazywały nas gojami, koniami pociągowymi i robactwem. Nigdy, a nigdy, nigdy, póki będę żył i moi patrioci, moi koledzy, nacjonaliści, na to nie pozwolimy.
A pan nadal po tym, co dzisiaj, po decyzji dzisiejszej sądu uważa, że to, co pan zrobił, to było coś dobrego, że pan nie złamał prawa?
Oczywiście, że nie złamałem prawa, bo jeżeli byśmy w przeszłości były palone kukły przez pana premiera czy pana Kaczyńskiego i wiele innych kukieł było palonych i okazuje się, że nie było żadnych konsekwencji karnych, a w przypadku, kiedy spali się kukłę Żyda, to od razu jest wielkie halo. A pytam się, kim jest Żyd? Kim jest nacja żydowska? Jakim im prawo ktoś dał, żeby mówili, że oni są nad ludźmi? Nie ma takiego prawa. W mojej ojczyźnie najwyższe prawa ma Polak. I my Polacy. A oni mają własną ojczyznę. Jeżeli im się tutaj nie podoba i są obrażani, tak się czują obrażani, to mają prawo wyjechać w własną ojczyznę. No przecież ja mieszkałem 17 lat w Grecji, musiałem przyjąć prawo, kulturę i zasady, które są w tym kraju. Musiałem po prostu szanować ten kraj. A co robi w tej chwili nacja żydowska? Proszę bardzo, ostatnio Trump przyjechał, przywódca największego państwa w świecie, przyjechał do Polski i już wielkie halo, bo Żydom się nie podobało to, że nie przyszedł, mało nie wspomniał o nich nic i nie przyszedł składać pomnik i hołd pod pomnikiem getta. No przepraszam bardzo. Jakim prawem Żydzi będą mówili przywódcy największego państwa w świecie, co ma robić premier, co ma robić w tej chwili pan Trump? I tak właśnie oni się nauczyli. Tak się nauczyli, że będą mówić, co my Polacy mamy robić. My Polacy mamy swój język, nie gęści i będziemy mówić to, co będziemy uważali. Jeżeli jest wolność słowa, które jest nam wszystkim w konstytucji zapewnione, to będziemy z tej wolności słowa po prostu korzystać. A no, jak powiedziałem szybciej, jeżeli tak bardzo są obrażeni, co niektórzy Żydzi z tego powodu akurat, że Piotr Rybak ponoć obraził Żydów, to niech w tej chwili wykluczą ze swojego społeczeństwa George'a Sorosa, największego przestępcę świata, który niszczy, ma za cel niszczyć chrześcijaństwo w Europie, chrześcijaństwo w Polsce i próbuje narzucić nam nowy porządek świata. Nie ma pozwolenia Nas, Polaków, na takie działania człowieka, który nigdy nie powinien, jego miejsce jest w więzieniu. To nie Piotra Rybaka jest w więzieniu, miejsce w więzieniu. To miejsce George'a Sorosa, tego człowieka, który jest szukany, który poszukiwany listami gończymi przez wiele krajów świata, jest w miejscu w więzieniu. Ale powiedziałem, niestety, ten trend tej żydomasonerii, ten trend żydokomuny do dzisiaj istnieje i będziemy walczyć. Będziemy walczyć, a jestem przekonany, Polski nie było 100 lat na mapie i zwyciężyliśmy. Tak samo zwyciężymy z tą nacją, która obraża naród polski.
Czyli pan uważa, że spalenie kukły Żyda na wrocławskim rynku nie było przestępstwem?
Proszę pana, ja powiem panu szczerze, to była kukła George'a Sorosa, najgorszego przestępcy i terrorysty świata. Jeżeli to wyście jako media, Gazeta Wyborcza i Gazeta TVN24 i Telewizja TVN24 przerzuciliście odpowiedzialność George'a Sorosa na kukłę Żydów. To jest nieprawda. Ta kukła prezentowała normalną osobę, konkretną osobę, terrorystę, największego oszustę George'a Sorosa. I koniec i basta. Jeżeli wy tego nie rozumiecie, no to już wasz problem.
Ale pan uważa, że palenie kukły, czy to był George Soros, czy to była jakaś niezidentyfikowana osoba, to nie jest przestępstwo w Polsce?
Panie redaktorze, a wsadzanie flagi polskiej do tyłka, do otworu tej chwili odbytnicy, sztuka tej chwili, która obraża nasze uczucia religijne, Jana Pawła II, wartości chrześcijańskie, to jest wszystko w porządku? I dlaczego wtedy żeście nie pytali tych właśnie, tych wszystkich reżyserów, pana Urbana i wielu innych, dlaczego to robią? Tylko pytacie się o kukłę, bo co, bo to była kukła Żyda? Gdyby to była kukła tych chwili Polaka, to by się nie krzyczeli tak bardzo. Panowie, panie redaktorze, jest pan Polakiem. Chyba, tak myślę. Proszę przejść w tej chwili na myślenie polskie, nie żydowskie.
Mówi pan, żebyśmy nie zwrócili uwagi, gdyby to była kukła Polaka. W takim razie jakby pan zareagował, jakby spalono na przykład kukłę Pileckiego, skoro mówimy, że to jest konkretna osoba, ta kukła Żyda, no to weźmy.
Panie redaktor, proszę nie wymagać od tego, ode mnie, żebym kiedykolwiek spalił tak zacnych ludzi jak pan Pilecki. Palimy terrorystów i ludzi, którzy niszczą godność Polaka, a nie walczą o godność Polaka. A pan Pilecki walczył o godność Polaka. Macie państwo jeszcze pytania? Dziękujemy, do zobaczenia na następnej rozprawie.